Mój pracownik spóźnił się do pracy. Czy mam prawo go zwolnić? Zgodnie z artykułem 100 paragraf 2 punkt 1 Kodeksu pracy pracownik ma obowiązek przestrzegać czasu pracy ustalonego w zakładzie pracy, a co za tym idzie, stawiać się do niej punktualnie. Jednorazowe jednak spóźnienie się do pracy nie ma uzasadnienia do zastosowania wobec pracownika środków dyscyplinujących. Jeśli jednak spóźnianie się do pracy pracownika jest nagminne i nieusprawiedliwione, to pracownik może ponieść konsekwencje. Po pierwsze, za spóźnianie się notoryczne pracownik może ponieść karę upomnienia lub nagany. Po drugie, nagminne spóźnianie się do pracy pracownika może stanowić przyczynę wypowiedzenia umowy o pracę, ponieważ dezorganizuje pracę zakładu pracy. Po trzecie, pracownik może ponieść konsekwencje finansowe. Jeśli pracownik nie odpracuje spóźnienia, jego wynagrodzenie należy pomniejszyć, ponieważ wynagrodzenie przysługuje za pracę tylko i wyłącznie wykonaną.